Dzień dobry Państwu, w dzisiejszym odcinku zobaczymy szczęśliwą Elkę.
Właśnie spełniłam swoje największe szkockie marzenie.
Zobaczycie, jak stracimy pieniądze.
Dosłownie ułamek sekundy po tym nagraniu pieniądze, które tutaj leżały.
Następnie jak stracimy więcej pieniędzy.
Ceny też są królewskie wszędzie.
Wrócimy na stare śmieci,
To było naprawdę koszmarne <laughs> miejsce.
żeby znowu poeksperymentować. A na koniec przeżyjemy ciężką noc. Szamotaliśmy się do późna w nocy, później koszmary jakieś. Zapraszamy serdecznie na kolejny odcinek. I drodzy Państwo, dojechaliśmy na śniadanie do bardzo polecanej restauracji. Już Wam pokażemy, co tam będziemy pałaszować.
Ja już sprawdzałam menu, ja już wiem, co ja będę pałaszować.
Głodni jesteśmy. Jeszcze nie zdradzaj w takim razie.
Nie powiem, nie.
O, tak to wygląda.
Ja biorę wegetariańskie śniadanie angielskie. Jest jeszcze szkockie, czyli typowo angielskie, tylko że w wersji szkockiej, bo z haggisem pewnie.
Zamiast kaszanki
Ale za to można sobie wybrać kawkę też filtrowaną lub herbatkę.
kiełbaski z dziczyzną można sobie wziąć na śniadanie.
Nie wiem, co to jest, ale smakuje to jak paluszki.
Jakaś taka tortilla, nie? W głębokim tłuszczu smażona.
Takie no. Dziwne. Dobre.
No dobra.
Takie przyjemne miejsce. Bardzo polecamy. 24 funty, dwa pyszne, duże śniadania. Nie, naprawdę smaczne. Na trasie. 2 godziny do Edynburga, stąd mamy. Jakby tam było dużo ludzi, to jest jeszcze alternatywa, ale nawet nie sprawdzaliśmy, co tutaj serwują. Tutaj domek pod krzakiem. I jedziemy. Właśnie spełniłam swoje największe szkockie marzenie. Ale się pokułam jeszcze tym się tak kuja, tu pokrzywy. Moje największe szkockie marzenie, zobaczyć krowy owłosione z bliska. Szkoda, że nie można ich dotknąć.
Kudłate.
Kudłate, no. Piękne są. Cudowne. Co ty się tu interesujesz jakimiś?
No tak, kurde, trochę mi się mlaska właśnie i myślę, co z tym zrobić.
O, tutaj takie mini, mini wersja.
Mhm.
<laughs> Ja myślę, że jak tu zamieszkamy, to ci będzie pasowała taka piękne, wełniane rzeczy.
To jest niesamowite, jak trzy krowy zrobiły ich miejscówkę.
No nie? No bo rzadko je można tak blisko spotkać. W sensie, no, nawet wiecie, jak się mija jakieś wielkie takie pola farmerskie, no to nawet dzisiaj jak mijaliśmy, przecież te krowy są strasznie daleko.
Tak, nawet nie wiadomo, gdzie szukać ich.
A one tutaj tak jakby... No, a tutaj one, patrz, tak jakby w ogóle uwielbiały to zainteresowanie.
Dojechaliśmy na taki parking 15 minut spacerem od centrum Edynburga. Tutaj jest szkoła, tam jest chyba uniwersytet, a tutaj jest komisariat policji. Także bezpieczniej być nie może dla nas chyba. Ile zapłacili za parking?
Jeszcze nie zapłaciłem, na Ringo się płaci, także...
Okej, już odpalam. Fajne miejsce, nie?
Ja odpalam, fajne no. Ja tylko ustawię go prosto, bo trochę krzywo stoi.
8,50 do pojutrze.
No.
Aż tyle tu nie zostaniemy.
Ale to jest jedyna taka opłata, także za zostanie tutaj na noc. Także całkiem tanie w sumie, nie?
To no, w najbardziej bezpiecznym miejscu w mieście chyba po prostu.
Tak, naprzeciwko komisariatu.
No nie ma bezpieczniejszego miejsca tutaj.
Także proszę tu pilnować, bo płacimy podatki. Pilnować mi tu. Dobra, policja, policja po tej stronie, ale jednego nie przemyślałem. Tu jest wejście do szkoły. A jutro jest poniedziałek, zaczął się rok szkolny. Także może tutaj być dużo samochodów podjeżdżać z młodzieżą do szkoły. Także przeparkujemy się na drugą stronę. Tam już stoi jeden van. Zbieramy się. Już zobaczcie, trzy vany tutaj stoimy po długości. Crafter, Sprinter i Sprinter. Wszystkie te właśnie długości, te same. Żona prawie gotowa. Kasiury pełno. Idziemy pamiątki kupować?
Nie, pamiątki już mamy.
Idziemy pić i jeść.
Idziemy pić. <laughs> Dosłownie ułamek sekundy po tym nagraniu pieniądze, które tutaj leżały, podwiał wiatr i dwie dychy nam wywiało spod zlewu i Karol <laughs> poszedł ich szukać, ale już tyle.
No masakra.
Ktoś będzie miał szczęście, nie?
Zaraz poszukamy. Daj, bo to widzę, jak ty gdzieś zostawisz, tak 4 piwa mniej.
Wziąć portfel.
Zmierzamy na miasto.
Stare,
Stare miasto.
bo jest też nowe, ale na razie na stare.
Jak jest cieplutko.
Och, cudownie.
No po prostu patelnia.
No dzięki.
Soczek ci przyniosłam.
A dziękuję.
Nawet dwa.
Przekąska mała. Jest takich, można powiedzieć, food trucków. Ale nie chciałem nic takiego.
No spodziewałam się czegoś...
No ja też w sumie. Ale to wygląda fajnie. Frytki z haggis i z sosem pieprzowym. Dam ci spróbować. Podzielimy się na pół.
Ale frytki dobre.
Pół na pół zjemy. No, fajnie.
No ceny też są królewskie wszędzie.
No, jesteśmy pod samym zamkiem. Na zamek nie wchodzimy, bo nie mamy ochoty po prostu, ale chyba pójdziemy na Whisky Experience. <laughs> Czyli największą kolekcję whisky na świecie.
Tak, możemy spróbować. Zaraz tam wejdziemy i się dopytać o ceny, bo jest kilka różnych tak jakby opcji po prostu do wyboru, jeżeli chodzi o zwiedzanie tego miejsca.
Opcji.
Tam była, nie wiem czy widziałeś, fajna mapa z przekrojem tego budynku, z różnymi pokojami, co gdzie się znajduje. Bardzo fajnie to wyglądało.
No to byśmy chętnie zobaczyli. Jako że stare lumpy jesteśmy, to takie rzeczy nas interesują.
Nie przejdziemy tutaj już,
<laughs>
bo jest ochrona.
Chodźmy na ciekawe sprawy. <laughs> Drodzy Państwo, jeżeli chodzi o Muzeum Whisky, to niestety bilety są sprzedane, że dzisiaj nie za bardzo uda nam się zwiedzić je, ale jest tutaj wielki sklep, gdzie można kupić i zobaczyć każdy rodzaj alkoholu. Także audycja z alkoholem, od razu mówimy. A tak wygląda kolekcja największa whisky na świecie. Niestety nie uda nam się jej zobaczyć, ale to nic, dlatego że tutaj też się bardzo dużo dzieje.
Wow, już mi się podoba.
3300 funtów.
Dalmore, 15 tysięcy tam było na górze, 15 tysięcy. Ej, dobra, szukamy najdroższej.
Także tutaj możemy sobie...
Za 15 tysięcy już ciężko nam będzie przebić.
45-letnia, no.
Tasting cup. Ale że co? Że do tego się leje? Kapka?
Czekaj, czekaj, bo to chyba dłużej posiedzimy.
2,75.
<laughs> O, jakie fajne kieliszki. Możecie nas teraz krytykować, ale kto by sobie nie kupił szkockiego kieliszka ze stali nierdzewnej?
Ja.
Ja bym sobie kupił.
Ja już sobie kupiła bransoletkę.
Bransoletkę. Ze sklepu z whisky bransoletkę byś sobie kupiła.
Z whisky kieliszkami, tak?
<laughs> No dobra, ale to jest do czego? Czyli do... Aha, ja wiem, co to jest. To jest do piersiówki nalewania.
Aha, że do pierwszej wkładasz i przelewasz.
Tak.
Okej. Ej, patrz! Do mankietów spinki.
Oj, gdybym wcześniej takie sobie kupił, to bym miał takie na ślubie.
Jo. Do ślubu. Spóźniłeś się rok.
Mhm.
Ciekawe ile?
A te fiolki?
25 funtów. Ile dałeś ze swojej spinki?
O, to jest pipeta do whisky.
No, ile dałeś ze swojej spinki?
Też pewnie tyle. O.
A to? Co to jest? Zagadka. Co to jest? Wygląda jak klocek pod drzwi. Dobra, <laughs> okej.
Brawo, zgadłeś!
A? No niestety tu się dużo od nas nie dowiecie, jeżeli chodzi o whisky, bo my tacy w sumie nie jesteśmy zbytnio znawcami tego.
Nie, ani trochę, ale możemy sobie kupić taki mały przewodnik.
Przewodnik.
<laughs> Myślałam, że Grants i to nie jest dobra whisky i że nie będzie w takim sklepie.
Bo to nie jest dobra whisky.
To co to robi? To, że Chivas jest, no to ja rozumiem, ale Grants?
No niestety, ale te whisky to w świecie tych alkoholi to są sikacze. Dobra, bardzo fajne to było. Idziemy dalej. Tutaj była sesja zdjęciowa przy Royal Mile.
Royal Mile.
Co będziemy dalej robić? Nie mamy pojęcia.
Nie wiem.
Idziemy eksplorować te uliczki takie, zwłaszcza te uliczki, które wychodzą bokiem z tego Royal Mile.
Bez planu.
Są przepiękne.
Koleś gra piękną szkocką muzykę na skrzypcach, tylko to jest ten, co się przeniósł z dołu, bo go nie było słychać, on tam bardzo ginął w tym tłumie po prostu, ale no nie ma żadnego nagłośnienia, ale przepięknie gra na skrzypcach, naprawdę.
Tak. I na razie nasze zwiedzanie wygląda tak, że sobie takie eksplorujemy uliczki na małe markety.
Gubimy się bez planu.
Jest tu dużo takich miejsc, takich klasyków można powiedzieć.
I ukrytych uliczek, które były inspiracją dla ulicy Pokątnej w Harrym Potterze. Halo!
Wahaha! Temat przewodni dzisiejszej wycieczki po Edynburgu będzie śladami Harry'ego, tak?
A najlepsze jest to, że moja siostra 30 minut temu wysłała mi zdjęcie, że ogląda Harry'ego Pottera w telewizji. Halo, Uleńka, to jest nagranie dla ciebie.
Gdzie my się znaleźliśmy?
Matko święta, po prostu w jakimś, ja nie wiem, jakimś magicznym miejscu.
Świątynia Harry'ego, tak?
Są miotły, są sowy, są eliksiry, halo, są długopisy.
A przypomnisz mi, ile ty masz lat?
Wciąż, wciąż wystarczająco, żeby rzucić zaklęcie Avada Kedavra.
Żeby mnie zaczarować albo dźgnąć tą różdżką.
O, wziąłem Cho Chang. To jest, czekaj, o nie, musisz to nagrać. To jest różdżka tego, którego imienia nie można wymawiać.
Ja żałuję, że nie jesteśmy głodni. Zobaczcie, Haggis and Whisky House, czyli dwie szkockie najbardziej znane rzeczy. Tutaj mamy monument i bardzo fajne miejsce do relaksu. Jak widać, mnóstwo ludzi. Widok naprawdę fajny na całe Stare Miasto.
I żeby nie było, drodzy Państwo, tak przechodziliśmy koło misia Wojtka.
Tak jest. Wojennego misia.
Jednak wiąże się to ze smutną historią wojenną.
Taką nie do końca, bo to wychodzi na to, że Polacy i Szkoci to w jednej linii walczyli i ani Polacy, ani Szkoci o tym za bardzo nie wiedzą, bo tego w szkołach się raczej nikt nie uczył. Natomiast no, historia piękna, wspaniała i bardzo miły ten polski akcent w tychże jakich to niesamowitych okolicznościach tutaj postawiony.
Nie, no muszę to nagrać. Zobaczcie. I to jest Urban, czyli firma, która tuninguje głównie Land Rovery, angielska firma. Ale kozak jest, naprawdę przekot.
Piękne, nawet mi się podoba.
Nawet bym sprzedał kampera, no chyba musiał z 5 takich kamperów sprzedać, no chyba 6 w sumie. I bym takim ciągnął przyczepę kempingową, co ty na to? <laughs> Na kempingu by mnie kochali, jakbym przyjeżdżał takim zestawem.
Słuchajcie, 5 lat temu, podczas naszej pierwszej podróży do Szkocji, kiedy wyjeżdżaliśmy ze Szkocji, postanowiliśmy zatrzymać się w Edynburgu na jedną noc. Znaleźliśmy właśnie miejsce, w którym ten epizod miał miejsce. Był to hotel studencki, tudzież akademik. Zapłaciliśmy chyba z 70 funtów za jedną noc, ponieważ jesteśmy prawie w centrum miasta. Wspominamy to z lekkim uśmiechem na ustach, ponieważ noc w tym miejscu przyprawiała nas o gęsią skórkę.
Koszmar.
<laughs> To było naprawdę koszmarne <laughs> miejsce. Było fatalne, było już nie, nawet pomijając fakt, że było drogie i mieliśmy tam dosłownie 10 metrów kwadratowych. Dostać się do tego hotelu to był po prostu, graniczyło z cudem. Nie działały nam karty, nie działały windy, nie mogliśmy przejść schodami, nie było tam obsługi. Po prostu zakrawało to o jakiś horror, dosłownie. Dosłownie przypadkiem znaleźliśmy to miejsce.
Także wracamy wspomnieniami sprzed 5 lat w sumie.
Przed 5 lat.
5 lat, trochę minęło. Ale za to już wiemy, gdzie jesteśmy, jeżeli chodzi o miejsca na fajne jedzonko. Także tutaj idziemy w prawo i za chwilę zaczyna się taki plac fajny, gdzie było mnóstwo restauracji.
Dzisiaj jesteśmy turystami gastronomicznymi, po prostu.
Tak. I tam właśnie był nasz hotel, a tutaj jest takie miejsce pod samym zamkiem, gdzie jest mnóstwo restauracji.
Teraz kojarzę. Najlepsze jest to, że ja wszystko pamiętam, jak my wracaliśmy do tego hotelu, gdzie nie powinnam tego pamiętać w ogóle. <laughs> Tak sobie myślę.
Ale tutaj można zjeść wszystko, wypić wszystko i się trochę zapomnieć. I ta ulica oczywiście nazywa się Grassmarket. I zobaczcie, jak to jest pięknie. Teraz idziemy zobaczyć kilka menu w kilku lokalach i wtedy zdecydujemy, co jemy. No naprawdę bajerancko. Edynburg jest przepiękny.
Drodzy Państwo, wylądowaliśmy w tradycyjnym edynburskim pubie.
Idzie
I zamówione są zupa, kiełbaski
burger, piwo
i selekcja whisky.
z okolicy i whisky też z okolicy. <laughs>
Tak. Thank you. Thank you.
Pachnie.
To jest mocno. Weź sobie, kurczę, porównaj sobie dwie. Zapachem, tą i tą, smakiem. Ta jest najsłodsza, ta jest najbardziej wędzona.
Zmoczyłam tylko usta. Taka ciupinka.
Powąchaj.
O, pachnie jak...
Jak polska kiełbasa.
Ej, <laughs> Ej, ma coś w sobie kiełbasa.
<laughs> Ta mi najbardziej smakuje. Tutaj jest cała selekcja. Ta jest najsłodsza, 12-letnia. Ta jest najbardziej wędzona. Ma naprawdę taki bardzo mocny, intensywny, wędzony zapach. W sumie to jest rewelacyjne tak sobie siedzieć i degustować każdą z nich tak po troszeczkę tylko.
Ulubiona zupa.
Z wędzonego łupacza.
I powiedz mi teraz, ile na 10 i czy jadłeś lepsze wersje?
Jadłem lepsze, ale bardzo dobra.
To jest ziemniak?
W sumie bardzo dobra, no.
Ale jest napchane tam wszystkiego, nie? Tylko że malutka porcja. Jak na 9,50 to bardzo mała porcja.
No, ja wiem, co sobie myślicie niektórzy, ale no jakoś tą przygodę z koneserstwem whisky trzeba zacząć, prawda? Zostawiłem sobie tą drugą, najlepszą na koniec. Ale huknę na raz. <laughs> Dobra, będę się delektował. Ej, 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 ej.
Tylko wącham.
Dobra, dobra.
Ale mocna, no. To tobie jeszcze cygaro brakuje. Już będziesz taki Charles.
No i takiej w sumie marynarki w szkocką kratę i takiego beretu, nie?
Weedowej marynarki się.
I takiego beretu myśliwskiego, o.
Tak, no beret już mierzyłeś dzisiaj.
W sumie tak. To nie był beret, ale dobra. Przez to, że czekamy długo na jedzenie, dostałem moją ulubioną, czyli tą drugą, ulubioną, trochę dużo <laughs> powiedziane.
To smaczniejsze.
Tą, która mi najbardziej smakowała w cenie na koszt firmy.
Naprawdę?
No?
Tak powiedział?
Tak.
Co ty mówisz? Ej, a ja powiedziałam, że jestem okej z
No a ty? A ty powiedziałeś, że nie chcesz nic. Eż ty, eż ty.
Ludzie. Ucz się angielskiego lepiej, Elżbieta, bo to zginiesz tutaj. Nie.
<laughs> Jak przeżywa. A najlepsze, że jedzonko przyszło. I mamy tutaj burgera. Z czego?
Z wołowiny jak zwykle.
Wołowy burger.
Ale chyba coś tam, jakiś dodatek whisky jest, jakaś kropelka czegoś, bo miał w nazwie.
Tak, sos whisky. A ja mam kiełbaskę haggis z wołowiną, ziemniaczkami i sosem.
Mhm. Jest pełny smaku, no.
Moje też super, a zwłaszcza, że sos jest z dodatkiem whisky. To bardzo mi to pasuje.
Tyle nas kosztowała ta uczta. Była tutaj wojna o zapłacenie rachunku, ale żona zapłaciła.
Tak. Haha.
Mało wziąłeś.
Mąż się ochlał, żona zapłaciła.
Mało wziąłeś, no. Rzeczywiście nie policzyli tego twojego drineczka, tego whisky, no.
Aha, no.
Na koszt firmy rzeczywiście było.
Ale pan dostał.
Napiwek jeszcze daliśmy dyszkę.
Co znalazłaś?
Znalazłam naszyjnik z kamieniem, który sobie chciałam kupić w sumie. Czyli z turmalinem, który jest kamieniem ochronnym i chroni przed złymi emocjami i w ogóle tak jakby jest.
Mhm. I tak sobie wracamy do naszego domku na kołach i taka piękna ulica.
Wow.
Bardzo, bardzo drogie kamienice tutaj są. Ale w sumie bardzo tanie restauracje, nie?
Dość tanie jak na taką dzielnicę, to prawda, no.
Dotarliśmy, nie wiem, czy widać, kampery stoją. Tutaj jest nasz, stoi. Sąsiadów mamy kilku.
Zrobiliśmy 16 ponad kilometrów na piechotę, 23 tysiące kroków.
Czuć po naszych ostrewkach.
Nogi nas bolą bardzo.
I my w domku. To był fantastyczny wieczór. Jutro rano jest pomysł na śniadanie w porcie. Jest przed 10, kładziemy się spać. Widzimy się rano w podróży do portu. I witamy się w nowym dniu. Nie wiemy, co się działo, ale nie mogliśmy zasnąć w ogóle. Szamotaliśmy się do późna w nocy, później koszmary jakieś.
9 rano, my wciąż w Edynburgu. Wyjeżdżamy w poszukiwaniu kawy, śniadania i drogi do domu.
Może nam się uda jeszcze coś zwiedzić, idziemy w stronę portu. Oczywiście turyści mają wszystko zaplanowane. Wszystko. Idziemy oglądać jacht, który prawdopodobnie jest zamknięty. W sensie zwiedzanie jego jest zamknięte, ale głównie przyjechaliśmy tutaj, bo tutaj jest centrum handlowe.
I może dostaniemy kawę. Czemu nie robimy kawę? Nie wiem, ale chcemy sobie gotową i jechać, tak.
Chcemy gotową i jechać.
Ale przy okazji chcieliśmy zobaczyć jacht królowej, którego już nie używa i który jest teraz muzeum. Jest i on. Misja spełniona. Na jacht nie wejdziemy, bo jest za wcześnie. No a my ogólnie chcieliśmy zobaczyć troszkę portu, co też uczyniliśmy. Jedziemy dalej szukać śniadania. I śniadanie.
Pod palmą. Fajnie to sobie wymyślili, bo w różnych porach dnia są różne posiłki serwowane. My jesteśmy akurat na śniadaniu, jest 11:30. To można zamawiać sobie od 11:30 do popołudnia. Czyli takie trochę niby obiadowe, ale takie bardziej przekąski. Później jest lunch i tutaj drinki, napoje.
Bardzo fajne miejsce ogólnie.
Prawda?
A że głodni jesteśmy.
Później sobie pójdziemy tam zwiedzić wszystko, co tam się dzieje. Ale fajnie, bo to jest wielkie centrum ogrodnicze i w Anglii, nie wiem czy we wszystkich, ale w większości centrów ogrodniczych znajdziecie takie właśnie większe bądź mniejsze restauracje.
Głównie śniadaniowe, nie?
My często w Maidstone jeździmy w sumie na śniadanie do takich właśnie centrów ogrodniczych.
Bo są tanie, dlatego jest bardzo dużo emerytów w takich centrach zawsze na śniadanie.
I co powiesz po tych kilku kęsach?
Ja bardzo lubię angielskie.
Ja powiem, że to wegetariańskie pseudo haggis jest o wiele lepsze niż to, co jedliśmy wczoraj w tamtej restauracji.
Czekaj, przetestuję tradycyjne.
O wiele bardziej mi smakuje to.
Aha.
<laughs> Tobie to dużo nie trzeba do szczęścia.
Nie.
Dużo pyszności jest tutaj, dużo. Tu jest półka dla ciebie.
Nie, nie, już tyle.
<laughs>
No, ciekawe perfumy.
Złota.
Może chociaż tu rybę złowię.
No dobre to było, dobre. Wciąż mamy ile? 8 godzin do domu? Nic się nie zmieniło.